Telewizja na żywo ma to do siebie, że jest na żywo. O ile większość wiadomości, wydarzeń sportowych czy koncertów przebiega bez większych incydentów, od czasu do czasu zdarzają się naprawdę niefortunne sytuacje, których bohaterowie daliby wszystko, aby móc je wyciąć lub przynajmniej powtórzyć. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na zestawienie 10 najbardziej niespodziewanych rzeczy, jakie miały miejsce w telewizji na żywo. A partnerem odcinka jest War Thunder, najbardziej rozbudowana gra pod względem machin i pojazdów wojennych. Wybierajcie spośród 2000 samolotów, czołgów, helikopterów i okrętów wojennych i toczcie nimi pojedynki z innymi graczami. Każda maszyna została stworzona z niesamowitą szczegółowością i posiada rozbudowany system personalizacji. Setki kamuflaży, historycznych oznakowań czy trójwymiarowych dodatków w postaci krzaków czy osprzętowania są do waszej dyspozycji. Jedną z ulubionych rzeczy w grze są mega realistyczne uszkodzenia. Macie tu do czynienia z jednym z najlepszych systemów. Każde uderzenie czy trafienie powoduje indywidualne szkody w maszynie i jej załodze. To wszystko w połączeniu z grafiką 4K, realistycznymi płomieniami, dymem i efektami dźwiękowymi sprawi, że naprawdę się zatracicie. Zainteresowani? Nie zwlekajcie, zarejestrujcie się i już dzisiaj grajcie na swoim PC-cie, PS-ie czy Xboxie. A korzystając z mojego kodu zgarniecie paczkę bonusów w postaci pojazdów premium, ekskluzywnych kont, boosterów i wielu innych. Link w opisie, jeszcze raz zapraszam, tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. W 2007 roku dwa helikoptery transmitujące pościg policyjny w Phoenix w Arizonie zderzyły się i spadły na ziemię, kiedy obaj piloci nie zauważyli siebie nawzajem. Widzowie śledzący pościg w telewizji nagle usłyszeli ogromny huk, krzyki załogi i następujące po nich zakłócenia. Numer 9. W 2001 roku baseballista Randy Johnson wraz ze swoją drużyną Arizona Diamondbacks doczekał się nie tylko swojego pierwszego mistrzostwa w lidze MLB, ale również bycia jedynym graczem w historii, który swoim fastballem trafił przelatującego ptaka. A wszystko to na żywo, na oczach niemal 25 milionów telewidzów. Numer 8. W 2013 roku dziennikarz stacji Fox News Tucker Carlson zasnął na kanapie podczas prowadzenia telewizji śniadaniowej.
He's really asleep. I don't think we're being good co-hosts right now.
Po wznowieniu programu po przerwie reklamowej widzowie dostrzegli Carlsona śpiącego obok swoich współprowadzących z opuszczoną głową. Kiedy się obudził, był dość spokojny, bo myślał, że wciąż trwają reklamy.
Welcome to Fox and Friends.
I know we're not on television, so it doesn't bother me.
No.
Numer 7. W 2009 roku prowadzący amerykańskiej edycji Idola Ryan Seacrest próbował przybić piątkę niewidomemu.
As you should be. Well, I'm giving you a high five.
Trzeba jednak przyznać, że Seacrest wybrnął z tego całkiem nieźle. Poza tym lepsza piątka niż wręczanie niewidomym ulotek wyborczych, czego w 2015 roku dokonał pan Piechociński. Numer 6. W 2010 roku podczas europejskiego turnieju pokera na żywo w kasynie berlińskiego hotelu Grand Hyatt, w którym odbywał się turniej, miał miejsce napad z bronią w ręku.
I like the
Czterech rabusiów zdołało ukraść wtedy aż 1,2 miliona dolarów, a wszystko zarejestrowały kamery telewizji RTL. Numer 5. Podczas porannego segmentu wiadomości na amerykańskim kanale trzecim meteorolog, aby rozbawić towarzystwo, zjadł z podłogi coś, co według niego było płatkiem śniadaniowym Grape Nut. Wkrótce jednak odkrył, że to, co przeżuwał, to w rzeczywistości kocie wymiociny, w które najprawdopodobniej wdepnął podczas wychodzenia z domu.
Those were not grape nuts that I ate. My cat threw up and I must have stepped in it, and that's what I ate. I thought it was grape nuts. I ate cat vomit.
Numer 4. W 1992 roku Sinead O'Connor miała być kolejnym zwykłym muzycznym gościem, który zaśpiewa podczas programu Saturday Night Live. To, co jednak zrobiła, przeszło najśmielsze oczekiwania producentów. W pewnym momencie piosenkarka wyjęła zdjęcie papieża Polaka i podarła go na oczach widzów, wzywając ich do walki z prawdziwym wrogiem.
Fight the real enemy.
Tydzień później zdjęcie posklejał i zaprezentował podczas swojego monologu aktor Joe Pesci, symbolicznie zamykając temat.
Okay, case closed.
Numer 3. Do jednej z najbardziej niezręcznych sytuacji w telewizji doszło w 2015 roku, kiedy prowadzący konkurs Miss Universe Steve Harvey przez pomyłkę ogłosił, że zwyciężczynią konkursu piękności zostaje Kolumbia, podczas gdy zwyciężyły Filipiny.
Okay, folks, I have to apologize.
Najgorsze, że swojej pomyłki nie skorygował od razu, ale po kilku minutach, kiedy Kolumbijka zdążyła zrobić już długi spacer po całej scenie w koronie i z kwiatami. Numer 2. W czerwcu 2015 roku ponownie podczas programu śniadaniowego Fox and Friends, tym razem prowadzący nie zasnął na wizji, a wręcz przeciwnie. Rzucając siekierą do celu, rzucił z taką siłą, że siekiera przeleciała ponad tarczą i trafiła w jednego z bębnistów. Całe szczęście mężczyzna za bardzo nie ucierpiał, oberwał jedynie drewnianym trzonkiem. Jednak nieudany rzut nieudanym rzutem. Co za łeb ustawia tarczę do rzucania siekierą po środku ulicy. Numer 1. Podczas Mistrzostw Europy w piłce nożnej w 2016 roku selekcjoner reprezentacji Niemiec Joachim Löw został przyłapany przez kamery telewizji na wkładaniu sobie ręki w spodnie, a następnie jej wąchaniu. 56-latek tłumaczył swoje zachowanie adrenaliną oraz koncentracją. No rzeczywiście, wygrzebywanie kulki z włosów na tyłku to zajęcie wymagające nie lada koncentracji. Okej, tym skoncentrowanym jak przecier z Łowicza akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o grze War Thunder oraz linku w opisie. Pamiętajcie, że z moim kodem na start otrzymacie paczkę bonusów, między innymi z pojazdami premium, dzięki którym wrażenia z gry będą jeszcze lepsze. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale i na TikToku i na Instagramie. Cześć!